Astrologia na sobotę, 14 października roku 2023. Witajcie, moi mili, w sobotę. Dzień 14 października roku 2023 roku przynosi ze sobą niezwykłe konstelacje astralne, które mogą wpłynąć na nasze życie, emocje i wybory. Zajrzyjmy głębiej w to, co mówią gwiazdy i planety na ten pełen magii dzień. Księżyc koniunkcja Merkury, godzina 10:57. Rano 14 października Księżyc znajdzie się w koniunkcji z Merkurym. To aspekt, który może wpłynąć na naszą komunikację i zdolność wyrażania myśli. To doskonały moment na otwarte i uczciwe rozmowy. Spróbujmy wykorzystać tę energię do wyjaśniania nieporozumień i budowania klarownych relacji. Nów Księżyca w Wadze, godzina 19:55. Nów Księżyca o godzinie 19:55 czasu lokalnego symbolizuje nowy cykl księżycowy. W znaku Wagi ten nów Księżyca skupia się na relacjach, równowadze i harmonii. To doskonały czas, aby zastanowić się nad tym, jak możemy poprawić nasze związki z innymi ludźmi. Czy to poprzez budowanie nowych relacji, czy naprawianie tych już istniejących, energia Wagi może pomóc nam znaleźć harmonię. Ten nów Księżyca jest również doskonałym momentem, aby zająć się naszym życiem osobistym. Zastanówmy się, co jest dla nas ważne, a co można odrzucić, aby osiągnąć równowagę. Podsumowanie. 14 października roku 2023 roku to dzień, który przynosi nam energię nowego początku i możliwość poprawienia naszych relacji z innymi. To doskonały czas na rozmowy i wyznaczanie celów na przyszłość. Wykorzystajmy tę okazję, aby poprawić nasze życie i dążyć do równowagi oraz harmonii. Bądźmy świadomi swoich wyborów i działajmy z determinacją, aby osiągnąć to, co naprawdę chcemy. Zaplanujmy ten dzień z uwagą i otwórzmy się na nowe możliwości. Życzę Wam pełnego sukcesów i szczęścia 14 października roku 2023 roku. Wróżbita Łukasz Wencka.